No witam. Kręcę film dla Was. Chcę Wam pokazać, jak wygląda popołudnie buliwar w Dumaguete w sobotnie popołudnie. No to już jest godzina przed siedemnastą, więc jeszcze nie ma tyle ludzi, ale to już jest praktycznie późne popołudnie. Szkoda, że nie wiedziałem wcześniej, co prawda byłem zajęty, że jest tutaj dzisiaj pokaz służb ratowniczych, ale mają teraz zakończenie i chociaż urywek Wam pokażę z tego. Zobaczycie, jak wyglądają właśnie służby ratownicze tutaj na Filipinach. Jest, to są stragany po, po Bożym Narodzeniu, takiego jarmarku. Tutaj jest służba medyczna, wojsko, straż przybrzeżna, straż pożarna. No troszeczkę mniej jak, jak, jak w Europie, łącznościowcy. Także jest tych służb dość, dość sporo i możecie sobie przejrzeć chociaż z grubsza, mimo że już jest to końcówka. Były pozorowane, jak tu widzicie, jakieś zdarzenia, wypadki. Teraz są nagrody za... To jest straż tych pomarańczowych. Nagrody za udział. Instruktorzy, którzy prowadzili te zajęcia tych różnych służb. No i tutaj macie wojsko. Jest jeszcze tam straż przybrzeżna w tych białych. I macie, no policjanci się zwinęli oczywiście, ale no i tutaj macie służby medyczne, karetek pogotowia. Tak wyglądają różnego rodzaju ambulanse. To są w większości prywatne ambulanse. Oni mają umowy podpisane ze służbą zdrowia, szpitalami. A tutaj są służby te, które są przypisane do danego barangaju. Tu jest akurat trafik, to jest ta policja, która zajmuje się ruchem niby drogowym w mieście, porządkiem, to taka coś na wzór naszej Policji municypalnej, tak? No i pozoranci, tak? No i oczywiście wręczenie dyplomów różnego rodzaju. Szkoda, że nie ma, tutaj były łodzie. No przegapiłem to niestety, ale chociaż krótki film wam pokażę, że takie zdarzenia mają tutaj miejsce. O, tam jest policjant. Nie wiem, czy to, ale nie, to jest wojsko, bo z długą bronią jest wojsko, a policja nie ma długiej broni. Z tym, że to jest policja wojskowa, tak? A policja ta normalna, taka, która mnie aresztowała, nie mają długiej broni. No jak widzicie, oczywiście w maskach, nie? Większość, bo... Hello. No i pozoranci, tak jak już wcześniej wspominałem, wymalowani. Oni byli tutaj, z tego co widziałem, rozłożeni po tym całym buliwarze. No i zakończenie tego wszystkiego, wszyscy wracają na, na swoje bazy. I właśnie ta łódź, która płynęła, to była tych służb ratowniczych wodnych. Tych, także no, dzieje się troszeczkę w tym Dumaguete. Nie można powiedzieć, że to jest takie bez... O, tam jest ta łódź, może mi się uda wam pokazać. Ona dość daleko jest, nie wiem, czy będzie ją widać. A tutaj macie rybaków, biednych flisaków, którzy łowią sieciami ryby. Dlatego, że jest księżyc. Szkoda, że chmury zaszły, bo może by było jeszcze go widać. Spróbuję zrobić jutro i pokazać wam księżyc, jak wygląda tutaj w dzień. On idzie do... Już jest chyba po pełni, bo teraz zanika. Muszę policzyć po prostu. O, widzicie, tutaj macie rozlaną krew. No to tam woda zmyje też jakieś tam farby. Tam macie port, gdzie promy odpływają na poszczególne wyspy, port przeładunkowy kontenerów. No i ci flisacy tutaj, którzy łowią na tej łodzi te ryby. Powiem wam, że ciężko mają ci ludzie naprawdę.
Biedota, no biedota aż, aż pisze, tak? No i mm, jestem ciekaw, co prezentowała e, policja zwariowana, no ale to już, o, tutaj jakieś o, ognie się paliły, bo jeszcze dziewczyna y, po prostu dogasza to w tych y, beczkach. Się na pewno paliło. Na pewno ciekawie, szkoda, że y, nie wiedziałem, że to będzie, a jutro już tego nie powtarzają, bo pytałem, czy będą powtarzać, mówi, że nie. No więc y, przejdę się tam, demontują miasteczko, y, te, które było dla, dla dzieci, karuzelę. O, widzicie smugę, jak samolot leci? Nie wiem, czy widać, bo słońce jest. Ja tutaj na ekranie nie widzę, ale może wy więcej tam zobaczycie później. No i tam się coś dzieje, właśnie jeden prom płynie, a tam jest chyba ta łódź, jedna z łodzi tych patrolowych. Tutaj e, mm, wodują, e, można wodować sobie łódź. Są takie dwa stanowiska tutaj na razie. Nie wiem, czy kolejnego nie budują, bo tam <clears throat> widzę, że coś e, po prostu tworzą. No to powiem wam, że jak jest e, e, przypływ, to woda sięga aż tutaj praktycznie do samej góry, do tej kostki. Także zobaczcie, jaki to jest około dwóch metrów tam od tej podstawy. A jak jest odpływ, no to widać tutaj po brzegu kamienie. Więc z tego przypływu jest około trzech do czterech metrów. Pytanie, gdzie ta woda się podziewa, tak? No, szukajcie odpowiedzi. Ja znam odpowiedź, ale niech to będzie jakimś takim zadaniem domowym. Skupcie się trochę na tym i na takich rzeczach jak księżyc. Owszem, ja mam tu ułatwione pewne sprawy, dlatego że to wszystko lepiej widać w pobliżu równika, tak? Lepiej to wszystko widać. Oczywiście pod warunkiem, że jest odpowiednia pogoda, tak? O, tu jakaś, nie wiem, grupa młodzieżowa, czy rodzinnie, bo dużo dzieci i, i, i no tych osób dorosłych, młodzieży też jest trochę. Więc robią sobie jakieś party. A tu jest, no oni chyba planują tutaj taką marinę, postój dla, e, nie wiem, łodzi, jakich łodzi, żaglówek czy, czy, czy jakichś innych.
No i widzicie, można się z dziećmi bawić? Można, tylko trzeba chcieć i, i, i po prostu korzystać, przyjść. Przepraszam. No. I małe dzieci, i, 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 i większe. No oni potrafią się bawić, e, lubią takie, takie rzeczy. Nie ukrywam, że na pewno gdybym był synem na co dzień, też byśmy w takich rzeczach uczestniczyli, na pewno by na koniu jeździł. Właśnie już teraz, jak kiedy ma dwa lata. No, oswajałby się z koniem, oswajałby się e, e, z podejściem do, do konia, koń by się przyzwyczajał do niego. Tak samo jeżeli chodzi o psa, polecam, jeżeli macie warunki, bo to trzeba mieć warunki, żeby jakiegoś psa mieć, mniejszego czy większego. Ja zawsze miałem większe psy. No to z tej racji, że szkoliłem psy myśliwskie, ale do dzieci używałem Bernardyna, Mastifa. To są dobre rasy, jeżeli chodzi o dzieci i, i związki dzieci. O, symulacje ratownicze. <clears throat> I taki pies no naprawdę potrafi zadbać o dziecko. Mój syn, ten starszy, który teraz ma no już przeszło dwadzieścia siedem lat, będzie miał w kwietniu, no to się wychowywał mastiffem, a jak nam otruli mastifa, byłem w Zakopanem i ktoś mi podarował Bernardynkę. No to to, co on wyprawiał z tą Bernardynką, a ona z nim, no to y, osobna historia, kiedyś może opowiem. Y, bardzo dobrze się dogadywali i powiem wam, y, ten pies, y, ta suka tak pilnowała go, że nie pozwoliła nawet matce y, syna ręki podnieść albo źle na niego spojrzeć, bo od razu wsadziła do łokcia, zaczęła nie tyle gryźć, co ostrzegać, że no podnieś jeszcze raz rękę na dziecko, to, to cię no, przyduszę. A to był naprawdę duży pies, bo miał około osiemdziesiąt kilogramów. Ojciec Czyli pies tej suki miał prawie sto dwadzieścia kilogramów. No, potwór. No to syn potrafił, od małego się wychowywali razem, on miał dwa lata, a to był szczeniak, tyle że pies szybciej rośnie oczywiście. No to to <clears throat> on potrafił całą rękę wsadzić do <laughs> paszczy i w przewód pokarmowy.